Moi drodzy, pobudka. W sensie, moi drodzy, coś ciekawego chciałbym ogłosić. Właśnie kupiłem bilet za sto euro. czterysta ileś złotych tam wyszło po przewalutowaniu na Revolucie. czterysta chyba siedemdziesiąt z dodatkami na tą imprezkę w Mediolanie, na San Siro. Właśnie siedzę i kupuję sobie bilety lotnicze przez Ryanaira dwudziestego września. Ty, dwudziestego pierwszego września jest mój ten, moje imieniny. To lecę na imieniny, na Afterlife, yy, na ten, na Tell of Us, do Mediolanu, moi drodzy. Zajebiście, na koncert, na wielki stadion. Pierwszy raz coś takiego robię, nigdy nie byłem na czymś takim. No i łączymy się w podróży za tydzień. A w tym tygodniu jeszcze wyruszam, czyli dzisiaj wyruszam w jakieś siedzenie w krzokach. Brzydka pogoda na dworze, ale jedziemy busikiem gdzieś w naturę, żeby nie siedzieć w chacie. Trzeba to trochę tak blokować. Ostatnio źle poustawiałem sobie, widać mnie? Źle sobie poustawiałem kamerę i były przepalenia. Jest piątek, piętnasta. Mam przed sobą całą sobotę, całą niedzielę. Rower jeszcze mój elektryk się ładuje. Idę sobie już spakować rzeczy, które tutaj naszykowałem. No i pojadę sobie gdzieś w stronę Jury. Cały czas myślę o aquaparku w Tychach, żeby sobie... Kacpi tam zawsze jeździ. Może sobie podskoczę właśnie na Sałenki dzisiaj. Gdzie się umiejscowię na noc? Nie wiem. Góralska muza! Trochę jakby mnie wzywała. Kurde. No jest niby piątek, godzina piętnasta trzydzieści. Do Zako to mam daleko, więc tam się nie wybieram. Kurde, te moje wszystkie odcinki się tak zaczynają bez całkowitego planu. Eee, może i to jest ciekawe. Dzisiaj to jest w ogóle, patrzcie jaka pogoda. No nie jest jakoś super. Mamy dwanaście stopni. Jeszcze parę dni temu było trzydzieści, więc to ochłodzenie jest dosyć duże. To już wszyscy chodzą poubierani w kurtki i tak dalej, więc nie jest jakoś przyjemnie, ale postanowiłem, że ja sobie gdzieś wyruszę jeszcze przed siebie. Naprawdę jadę kolejny raz bez pomysłu. No i jest, pit stopik pierwszy. Taki widok. Całkiem niezły, co? Stanąłem sobie na Masłońskim.
Kawka mi się, w sensie woda mi się gotuje. Kawę zaraz sobie jeszcze odpalę. Jest lekko po szesnastej, więc ostatnią jeszcze sobie strzelę. I patrzcie, podjechałem sobie pod tym tutaj zjazdem dla wodowania łódeczek. No i tutaj jest pogoda całkiem przyjemna, no. Kawka się robi. Stan jest pozytywny. szesnaście stopni, nie jest tak źle, było dwanaście z szesnaście, więc w środku. Posiedziałem troszkę na mapach pogodowych, na Windy. No i zapowiadają bardzo duże opady deszczu, które się będą rozciągać na całym Śląsku. No jeżeli będzie tak padać ostro, ostro, to nic nie zostaje, tylko siedzenie w busie. Mam dużo niewiadomych i nie wiem, co z tym tematem zrobić. Jedyną rzecz, którą mi przychodzi do głowy, to jest, to jest aquapark w Tychach. Znajdę sobie jakiś tam nocleg pod Tychami, zobaczymy. Bo jeżeli tam coś by było w okolicy, to tam spróbuję przysaunować dwie godzinki i się gdzieś zalo- i, i gdzieś się przyczaić. Sprawdzam jeszcze mapy. Chyba to jest najlepsza opcja. Kolejna ciekawa miejscóweczka. Fabryka pełna życia. Muszę się tutaj rozejrzeć, co jest czym. W Dąbrowie Górniczej. Punkt widokowy. Coś takiego. Coś takiego po drodze zauważyłem. I co, da się? Da się ogarnąć. Fajne pikto. Bar otwarty. Muzyczna scena fabryki. Ej, wow. Ale miejscowa. Creepy, creepy shit. Fabryka pełna życia, słuchajcie. Robi wraż, wrażkę. Z tego, co się dowiedziałem, to od gościa, który już zamykał. To się nazywa miejsce chyba, fabryka pełna życia. I to w ogóle jest e, dopiero będzie restrukturyzowane, przerabiane całe w Dąbrowie Górniczej. To jest nowe miejsce. Jeden z nowych budynków to jest ten, który stoi. I będą robić w ogóle z tego, z tych fabryk, fabrycznych e, budynków, jak tam podejdę jeszcze, bo teraz już coś wiem, o co chodzi. Nie no, jest stara fabryka. Zajebiście. Strefa ekonomiczna. I tutaj mamy perspektywy realizacja projektu. Nowe Centrum Dąbrowy Górniczej. No słuchajcie, to będzie zajebista opcja.
Tak, dwa tysiące dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem. Pierwszy i drugi etap. Zaciekawiło mnie, jak jechałem sobie do Dąbrowy, do Pogorii, centrum handlowego. Patrzę kątem oka, a tutaj jakiś neon mnie zachęcił, więc się zatrzymałem. No i badam sobie tutaj nową miejscówę. Patrzcie, jeszcze tutaj jest fajnie, już jakaś zajawka w tym. Nie wiem, czy będzie widać, jeszcze jest w miarę jasno. No to i tak wchodzę, aż się wystraszyłem. To tutaj jest ten, cyk, wchodzisz i jest... Stoją takie ludki. Trochę creepy. I to będą całe przerabiać na taką miejscówę. Piękna w ogóle opcja.
Otóż Fabryka Pełna Życia to projekt, którego celem jest zagospodarowanie terenu niefunkcjonującej już fabryki. Zamiast zapuszczać się z biegiem czasu, zostanie on przerobiony na miasto w mieście i oddany mieszkańcom w formie kompleksu, który będzie służył jako miejsce spotkań, odpoczynku, edukacji regionalnej, gdzie będą mogli spędzić czas w przyjemnych warunkach, napić się kawy albo zjeść coś dobrego. Jak dowiadujemy się z internetu, teren będzie przyjazny dla osób pieszych czy rowerzystów oraz co ważniejsze dla osób starszych bądź z niepełnosprawnościami. Na terenie fabryki ruch kołowy będzie wyłączony, natomiast w jej sąsiedztwie wprowadzona zostanie strefa uspokojonego ruchu. W całym projekcie kładzie się nacisk na dominację miejskiej zieleni oraz małej architektury, rozbudowaną ofertę gastronomiczną, kulturalną czy rozrywkową. Mimo że tak jak wspomniałem na początku, projekt jest dopiero w trakcie realizacji, to już teraz fabryka jest strefą oferującą wiele wydarzeń i aktywności i można już korzystać z tej bezpiecznej, otwartej na wszystkich odbiorców przestrzeni, która zachęca do spędzania wolnego czasu. Generalnie jest to super sprawa i bardzo fajnie się zapowiada. Z jednej strony mamy miejsce, do którego mieszkańcy mogą się udać, aby odpocząć od zgiełku miasta, wyciszyć się trochę i spędzić czas ze znajomymi bądź po prostu samemu ze sobą. Z drugiej strony zagospodarowany zostanie zdegradowany obszar, który w przeciwnym wypadku po prostu z biegiem czasu zamieniłby się w ruinę. Jeżeli macie możliwość, to zachęcamy do odwiedzin, a tymczasem wracajmy do dalszej części materiału.
<clears throat> Słuchajcie, dotarłem. Oj, nie widzę, gdzie idę. Muszę się spojrzeć. Dotarłem nad jezioro Pogoria jeden w Dąbrowie Górniczej. Jest już ciemno, ale pogoda jest spokojna, a niby przy-, mają przyjść wielkie burze. No, jest przyjemnie bardzo, nie jest zimno. Las trochę powiewa. Budziłem się przy Pogorii. Jestem tutaj w Zabrzu pod Love Cake. Zapoznałem się z właścicielką knajpki. Gorąco polecam Love Cake w Zabrzu. Bardzo dobre produkty. No i tak myślę, jest sobota, już popołudnie.
Zabrze, a w Zabrzu jest sztolnia. Więc i sztolnia Luizy, i kopalnia Guido. Może to jest dobre rozwiązanie. Jeżeli pada na dworze i pada na powierzchni ziemi, to warto zjechać pod ziemię. Usunę trochę z telefonu jakichś materiałów, żeby móc nagrywać, co tam znajdę. Nagrywam trochę gorszej jakości, czyli w H D. No i nic, no patrzcie, pada, siąpi deszcz, siąpi deszcz. Śródmieście Zabrza, gdzieś tu jest zaraz kopalnia. Chyba jedziemy pod ziemię. Sztolnia Królowa Luiza. Tu się odbywał karbon, Silesia. No tutaj jest droga do Kas, nie wiem, chyba tam. Idę się dowiedzieć. Może sobie zjadę na jakąś wycieczkę. Ładna maszyna. Tutaj jedna, druga. Parowa maszyna wyciągowa. Jest węgiel. Czarne złoto, słuchajcie. Jadę jednak do kopalni Guido. Kupiłem bilet za sześćdziesiąt pięć zeta w kasie. Pani mi poleciła jednak, żeby się wybrać na tamtą wycieczkę. piętnasta dwadzieścia start, dwie godziny, trzysta dwadzieścia metrów pod ziemię. Bus czeka, więc lecimy, mamy tam chwilę czasu, bilet kupiony. Trochę na spontanie, ale zawsze chciałem w sumie odwiedzić. Nie ma chyba lepszej okazji niż taka pogoda, prawda? Zjedziemy i nagrywamy, co tam w kopalni nas czeka. No słuchajcie, jak już mówiłem, deszcz pada, są powodzie w Polsce. Eee, nieciekawa sytuacja. Na Śląsku nie jest źle, dlatego nie ma co robić na dworze. A więc witam was wszystkich w kopalni Guido w Zabrzu. Zabrze, Monopoly Zabrze. Podoba mi się. O, można sobie kupić pamiątkę, kawałek węgla. Zajebisty.
pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście organizacyjnych i tak dalej.
Pierwszy etap kask na głowie.
Słuchajcie, i w Polsce w pięćdziesiątym ósmym roku na kopalni Wujek w Katowicach wymyślono rolę, zadania i miejsce pracy dyspozytora. Dzisiaj każda kopalnia na świecie od Archangielska aż po R P dyspozytora ma, a miejsce pracy pierwszego dyspozytora w historii górnictwa z kopalni Wujek dostaliśmy w prezencie i możemy je pokazać. Jak się domyślacie, dzisiejszy dyspozytor, który dba o wszystkie czynności takie ży-, żywotne kopalni, ma oczywiście miejsce pracy bardziej skomplikowane, tak? Ma czujniki, ekrany, tak, komputery.
No fajnie to wygląda. Kurde, super.
Zapraszam. Pierwsze sześć, sześć, siedem osób. Coś zalało już? Mój garaż. Twój garaż. A Wrocław? Czym, proszę Państwa, dialekt śląski, bo nie ma języka śląskiego. Dialekt śląski jest. Jak tam wam ktoś powie, że istnieje język śląski, to powiem jako Ślązak od czterystu lat nie ma języka śląskiego. To jest wymysł polityków. W naszym przypadku w wyrobisku górniczym powierzchnię, po której chodzimy, nazywa spągiem. Jak będę wam mówił, uważajcie na spąg, to będziecie patrzeć na dół. Jak będę wam mówił, popatrzcie na strop, to gdzie popatrzycie? Do góry. Żadnych dachów, żadnych sufitów, tak? A ja wam powiem, stańcie plecami do ociosu, to gdzie staniecie? Tak stoicie, bo to nie są ściany, tylko ocios. Bo ktoś to kiedyś mechanicznie albo ręcznie wyciosał i powstało wyrobisko górnicze. Spąg, strop i ociosy, tak?
Fajna wycieczka, fajna. Zawsze chciałem tu dojechać i się nigdy nie udało. Kurde. Atlas, zaprawa murarska jest okej.
Witajcie w kopalni Guido. Tak, to moje dzieło. Miałem dwadzieścia pięć lat, kiedy ją założyłem. I może troszeczkę nieskromnie nazwałem swoim imieniem. Ej, dawne dzieje. Dokładnie rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty piąty. Nazywam się Guido Henkel von Donnersmarck. Moje uszanowanie. W połowie dziewiętnastego wieku, jeszcze jako hrabia znanej na Śląsku rodziny magnackiej, zacząłem inwestować w prężnie rozwijający się wówczas przemysł. Majątek ojca pomnożyłem wielokrotnie, choć jako osiemnastolatek nie miałem żadnego doświadczenia.
Takie bardzo się wahało dzisiaj. Ja się od, miałem mieć pierwszą wycieczkę.
Słuchajcie, wycieczka ma trwać dwie godziny i sobie chodzimy po kopalni węgla.
Tak to typowo wygląda.
Zapoznaliśmy się z historią hrabi księ-, książa Guido.
Takie wycieczki robimy od dziesięciu do dwudziestu czterech osób. Generalnie taka zasada jest niepisana lub pisana, ewentualnie minimum dziesięć osób, ze względu na koszty oczywiście, a nie więcej niż dwadzieścia cztery osoby, bo raz, że przepustowość szybu.
No i zaczynamy zwiedzanie z super przewodnikiem, więc polecam gorąco.
Na takim piętrze to się piętnaście osób jest w stanie zmieścić. Uwaga, uwaga na głowy! Na wyjeździe oczywiście, nie na wjeździe.
Pas węgielny. Zajebiście.
Słuchajcie, ręcznie wkładano do korytek, jak korytko było pełne, wyciągano w miejsce, na, tym, na przykład takie to skrzyżowanie, wsypywano do wozu i wóz ręcznie pchano aż do szybu. Zapraszam pierwszą czwóreczkę do kabiny numer jeden. Jak się jechało?
Super.
Wygodnie, moi drodzy. Kolejka z napędem elektrycznym, a nie spalinowym, czyli nie jechaliśmy w oparach diesla, tak? Bez filtra najlepiej. Drugi powód, słuchajcie, te kabiny są dalej dwa razy większe.
To też youtuber, nagrywa wszystko, nie? To nagrywa wszystko. Ma, ma lepsze kadry Guido.
Proszę Państwa, to urządzenia, które patrzycie, jest tak zwany kombajn chodnikowy. Jest to protoplasta wszystkich kombajnów chodnikowych, jeden z najstarszych modeli z wczesnych lat siedemdziesiątych, produkowany do dzisiaj i, i modyfikowany w kopalniach i polskich, i zagranicznych. Taki kombajn składa się z paru podstawowych elementów. Drugi powód, dlaczego będę udawał drążenie tego chodnika, proszę Państwa, z jednej podstawowej przyczyny. W miejscu pracy kombajnów chodnikowych jednej rzeczy jest pod dostatkiem. Pyłu. Jak się wystawia rękę, to palców nie widać czasami, tak? Mimo że są specjalne odpylacze, mimo że kombajny z przodu mają cały system zraszania wodą, żeby ten pył przechwytywać, to i tak tu jest biało. A myślę, że chcielibyście coś zobaczyć, więc będę trochę udawał. Dzięki gąsienicom, to widzicie po prawej lewej stronie mamy napęd gąsienicowy. Przejechałem do przodu, uruchomiłem najważniejszą część, czyli organ orabiający. W tym organie orabiającym tego kombajnu jest dziewięćdziesiąt sześć noży kombajnu. Każdy z tych noży działał jak jeden człowiek z pylnikiem, tak? Tylko mechanicznie. Takim wężowym ruchem od góry eską tak sobie przyjechałem, poudawałem, że obrywam te skały. Skały spadały na spąg. Następnie zostały załadowane przez te dwie łapy na stole załadowczym, czyli cały urobek został załadowany jak krab, tak nasunął na siebie i zostało to odstawione do tyłu. Czyli co, zrobiłem metr chodnika, załadowałem wszystko w zmechanizowany sposób, wyłączyłem kombajn i cofnąłem się do, do tyłu, bo niestety teraz przychodzi zrobić parę rzeczy ręcznie. Słuchajcie, mówiłem o wielkim wafelku, co w środku wafelka jest?
Węgiel.
Jak ten węgiel eksploatujemy współcześnie od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu lat? Za pomocą kompleksów ścianowych, tak to się nazywa. Słuchajcie, każdy kompleks ścianowy składa się z trzech rzeczy. Rzecz pierwsza, przenośnik zgrzebłowy, który ma około dwieście trzysta metrów, czy tam po tej szerokości. Po tym przenosiku zgrzebłowym jeździ sobie kombajn. Ale czy to jest kombajn chodnikowy? Nie. Jesteśmy w ścianie. To jak się ten kombajn nazywa? Ścianowy. Czym się różni od tamtego? Ma dwa organy, jeden z przodu, a drugi z tyłu i nie ma gąsienic. I jeździ po tym przenośniku te dwieście trzysta metrów tam i z powrotem. Za pomocą tych noży kombajnowych i organów wgryza się na osiemdziesiąt centymetrów węgla, urywa go, tym ślimakiem go wrzuca na przenośnik i ten węgiel jest odstawiany. I kiedy taki kombajn przejdzie te dwieście trzysta metrów tam i z powrotem, to trwa godzinę do półtorej. Załaduje setki ton węgla na przenośnik, kombajn wyłączamy, bo mamy osiemdziesiąt centymetrów niezabezpieczonego stropu. Belka pozioma, która podpiera strop, jak się nazywa? Stropnica. A każdą stropnicę trzeba podeprzeć dwoma stojakami. Mamy dwa stojaki, tylko w tym wypadku hydrauliczne. Kiedy nasz kombajn przejdzie tam i z powrotem, kombajn włączamy i ta obudowa zmechanizowana. Pierwsze to zrobię, że zaraz zobaczycie.
Pierwsze co zrobię, to ją wyrabuję, czyli obniżę. Jak jest w stanie obniżona, przesuwam ją do przodu za pomocą tego siłownika na zielono pomalowanego. I kiedy jest dosunięta do czoła ściany, stropnicę podnoszę do góry, czyli rozpieram. Zrobione? Zrobione. Oczywiście sto kilkadziesiąt sztuk w takiej ścianie wydobywczej tego typu sekcji obudowy z Mineways, czyli parę osób na raz to steruje i przesuwa wszystkie i wtedy możemy uruchomić z powrotem kombajn, ale do tego zaraz dojdziemy.
Jaki ciekawy Górny Śląsk.
Bar zamykają w sobotę od do
Jechałem przez Zabrze tyle razy i nigdy nie wjechałem do tej kopalni. Bardzo miło zaskoczony. Fajny przewodnik. Patrzcie, tu są niepodparte mury. Mówi, że nawet przewodnik jest zdziwiony, że to jest taka skała, która jest niepodparta i się nie zawala w tym miejscu. Specjalna. No, była bardzo, bardzo fajna wycieczka ogólnie. Dwie godziny. Miło można spędzić czas w tej kopalni. Nie jest zimno ogólnie. Jestem niby w puchówce takiej cienkiej i kurtkę cały czas, no nie widać teraz. Kurtkę cały czas noszę w ręce, więc lekka puchówka bądź nawet wiatrówka załatwia sprawę, z około osiemnaście stopni w środku. Bardzo przyjemna wycieczka.
i współczesnego górnictwa. I teraz sprawy organizacyjne. Jak stąd się wydostać beze mnie? W tym miejscu, gdzie ta grupa stoi, co pół godziny. Teraz piętnaście po piątej, później za piętnaście szósta. Później piętnaście po piątej, co pół godziny, piętnaście pełna, piętnaście po pełnej, aż do dwudziestej pierwszej trzydzieści. Ustawiacie się.
Jakieś koncerty. Szatnia. Tu jest dobra miejscowa na techenko. Tu jeszcze jakieś maszyny. Kopalnia Guido. Słuchajcie, bardzo ciekawe miejsce. Dosyć turystyczne muzeum w sumie kopalni Guido bardziej. Jest tu jakaś... Jest tu jeszcze jedna trasa, która trwa trzy i pół godziny i cię przebierają w ciuchy typowego górnika i można sobie ta, na taką wycieczkę się wybrać. Eee, to już trzeba z ekipą się jakąś zgadać, tak mi się wydaje. No ja, a tu palarnia jest. Ponoć naj... Palarnia, najniżej położona palarnia w Europie. Eee, więc słuchajcie, no wszystko jest do organizacji jakiejś fajnej zabawy tutaj. Szatnie normalnie, pyk, są.
Tam już pokazywałem tą salkę. Ona jest tam. I jeszcze jeden luk na e, szyb windowy. Już jestem po całej wycieczce, jak widzieliście. Bardzo ciekawa opcja w Zabrzu. Polecam. Jak ktoś sobie przejeżdża i by chciał zobaczyć kopalnię, to jest to bardzo ciekawy punkt na mapie. Jeszcze tutaj, słuchajcie, tych kopalni gość pokazywał zajebistą wizualizację tej kopalni Guido w porównaniu do kopalni, które w ogóle były czynne i są czynne na Śląsku. To jest jakaś ogromna sieć kopalni działających. To jest jakieś niesamowite, a no, byłem w szoku, trzeba to znaleźć na necie. Moi drodzy, póki jest jeszcze jasno, na tyle, żeby mnie było widać, może się jeszcze trochę wystawię do słońca, to chyba tyle chciałem pokazać w tym odcinku. Weekend niestety kończę już w sobotę, wracam do siebie, do domu. No jest taka pogoda po psie, po mokrym psie, że tak powiem, że no nie, nie jest komfortowo do spędzania czasu. Jedynie co bym mógł, no to znowu jakby spędzić dzień w busie. A że jestem blisko Częstochowy, to zdecydowałem, że jednak lepiej będzie wrócić. Wtedy sobie na spokojnie tą niedzielę jakoś w domku e, posiedzę. Może już zacznę coś montować. <clears throat> Mam nadzieję, że podobała się relacja z kopalni Guido. E, jestem zaskoczony pozytywnie, bo otworzyło mi to głowę, że mamy aż tak dużo tych kopalni. Nie zdawałem sobie sprawy, jaka skala tego jest. Wiedziałem, że jest tego dużo, ale nie wiedziałem, że aż tyle. Jedna wizualizacja mnie po prostu rozwaliła, może mi się uda ją wrzucić na koniec filmiku. No, więc do zobaczenia, do następnego tripa. Pewnie niebawem, pewnie coś zaraz będziemy kombinować znowu. Bo jeszcze w tym roku dużo fajnych wypraw się szykuje. Pozdro.